No siemaneczko widzowie, dzisiaj pan Jajko powie nam, za ile mamy spędzić dzień, dokładnie za ile pieniędzy, czyli ile pieniędzy muszę wydać w tym dniu. Tutaj mamy pana Jajko. Panie Jajko, ile pieniędzy mam wydać? Masz wydać 10, ała, ała, dobra, 100 złotych. No, 100 złotych. Panie Jajko, my już panu podziękujemy. A więc bierzemy się do wydania 100 złotych. <coughs> Ogólnie to mamy lekki kaszel, więc no zaczynamy. Musimy ogólnie kupić wodę, wędlinę, kajzelki. No, jesteśmy już w Żabce. Tutaj widzę, są woda i wędlina. Bierzemy. Pozostały nam tylko kajzelki do znalezienia. Tu są. Bierem. No, to ja idę do kasy ogólnie. O ja, czemu ta kolejka jest taka długa? Dobra, ja zaraz wyjaśnię ten problem. No, jest już załatwione wszystko. Kupiłam, a powiedzieć wam, ile za to wszystko zapłaciłam? 10 zł 40 groszy. Więc zostało nam 80 zł 60 groszy. Od razu napiję się wody. No i teraz możemy zrobić sobie jedzenie. Dobra, no to tak. Mamy bułkę. Wsadzamy do niej wędlinę. Mamy jedzenie. <clears throat> No dobra, no to ja w tym momencie ogólnie, jakbyście się mnie pytali, to ja teraz będę ogólnie... Co ja mogę robić? O, już wiem, będę kosiła trawę.
No, już, moi drodzy, trawa skoszona. A właśnie, przypomniałem sobie, że muszę kupić nowy portfel, bo mój mi się zepsuł. Który portfel tutaj wybrać? Nie kipa, Creeper, ceglany, GG. Jaki z tych portfelów mógłby być dobry? Nie wiem jak waszym zdaniem, ale ja wybiorę GG. I no. A więc tak, jakbyście się mnie pytali, to ja już zapłaciłem za portfel GG. Zapytacie, ile musiałam zapłacić? Pewnie tak właśnie mnie zapytacie. A powiedzieć wam, ile zapłaciłam? Powiedzieć równo 31 zł. Tych. A właśnie ogólnie to znajomy mnie zaprosił <coughs> do takiej knajpki, więc teraz sobie do niej pójdziemy. Dobra, ja już tutaj na niego czekam. O, siema Stefan. No siema. Co w ogóle chcesz zjeść? Ja chcę zjeść krewetki z rybą. Dobra, ja sobie wezmę ziemniaki. O, w Polsce to popularne. No podobno. No. Ileś minut później. No, ja już zjadłam ziemniaki, a teraz ogólnie zapłaciłam za nie równo 40 zł. No to idę do mojego przyjaciela drugiego, który mnie zaprosił. A właśnie, zostało nam 9 zł 60 groszy. Nie mam pojęcia, widzowie, czy uda nam się przeżyć żyć ten dzień za tyle pieniędzy. Znowu ileś minut później. Dobra, widzowie, ja już jestem u mojego przyjaciela Karola. Teraz na niego czekamy. Siema. Siema, Karol. Zaprosiłeś mnie na ścinanie desek. Ta, są w moim ogródku. Pójdź tam i je pościnaj. Okej. Jak widzicie, tutaj mamy deski. Ja będę je ścinać.
No, ścięte, teraz zobaczmy, jak tam u króla. O, widzę, że remontujesz swój pokój, całkiem fajny.
No, 6 godzin nad tym siedziałem.
No, pomijam fakt, że na tym jest tylko, w tym pokoju jest tylko jedno okno, mój plakat i łóżko. Ale okej. No to widzowie, ja spróbuję wydać te 9 zł 60 groszy, które nam pozostały.
Znowu ileś minut później.
No widzowie, tutaj jak widzicie, już dojechałam moim samochodem na stację benzynową, żeby wydać, ale nie zgadniecie. Oczywiście, że nie można zatankować, bo stacja już zamknięta. A ja zużyłam całe paliwo, żeby tutaj przyjechać. Ale spokojnie wydam jeszcze te 9 zł 60 groszy, bo nieopodal jest mały sklepik. No, jesteśmy już w tym małym sklepiku. Teraz pozostało nam kupić tylko batony. Jest ich dużo. Są za 2,40. Jakbyście się pytali, czemu tu jest tylko jeden, a ja powiedziałam za dużo, to dlatego, że po prostu, no wiecie, są pozwolone w innych miejscach. No to widzimy się, kiedy skończę kupować batoniki.
Znowu ileś minut później.
Dzień dobry widzowie, ja już kupiłam batoniki i je zjadłam. Teraz, skoro to wszystko zrobiłam, mam 0 złotych tych obecnie do wydania, więc poczekam do 24 i no widzimy się wtedy.
24.
No widzowie, fajnie było. To koniec tego odcinka. Ja myślę, że to chyba w ogóle najdłuższy film. 8, nawet 9 minut filmu. Ja was żegnam. No i co mogę powiedzieć? Pa, pa!